W poniedziałek około godziny piętnastej pracownik naszej komendy zauważył na monitoringu, że przy e, wiatraku na, w miejscowości Jarnuty na obrzeżach Łomży e, jakiś trzech mężczyzn próbuje tam majsterkować. E, Został skierowany tam patrol policji. Em, Chłopcy, kiedy zobaczyli patrol policji, e, spłoszyli się, próbowali uciekać. E, Dwóch wsiadło na hulajnogi elektryczne, próbowało uciekać e, hulajnogami elektrycznymi. Jeden z nich e, skrył się w polu kukurydzy. Zostali wszyscy trzej zatrzymani przez e, naszych policjantów. Okazało się, że są to e, chłopcy w wieku czternaście, piętnaście i szesnaście lat. E, Jak później w toku sprawy wyszło, mieli oni takie zainteresowanie, że wchodzili na najwyższe punkty w mieście i okolicy, takie jak wieże widokowe, wieża ciśnień, e, właśnie ta, ten wiatrak, em, także na, na różne energetyczne słupy. E, I kręcili tam rolki, kręcili TikToki, udostępniali to w sieci jako taka zabawa. Nie mieli ze sobą żadnych zabezpieczeń. W momencie, kiedy e, policjanci ich zatrzymali, jeden z nich miał przy sobie e, wkrętarko-wiertarkę, którą chciał pokonać zabezpieczenia do tej wiatrowni, aby się do niej dostać. Wcześniej już mieliśmy właśnie takie zgłoszenie, że i okazało się, że to ci trzej chłopcy chcieli już wcześniej do tego wiatraka się dostać, wejść, ale wtedy zostali spłoszeni przez przypadkowego mężczyznę. No teraz również im się nie udało. E, Sprawa trafiła do sądu dla, nie, dla nieletnich, przekazaliśmy wszystko do Sądu Rejonowego w Łomży, Wydziału Rodzinny i Nieletnich i tam sąd zdecyduje, co z nimi dalej będzie. To jest teraz e, takie pierwsze zdarzenie na tak e, szeroką skalę, e, że chłopcy wchodzili na tak niebezpieczne em, miejsca, aczkolwiek wiadomo, że- że zdarzają się dzieci, które jadą na hulajnogach, kręcą rolki, e, żeby się pokazać, jak fajnie się jeździ. Musimy rozmawiać z dziećmi, że nie wszystko em, jest bezpieczne, żeby uważać na to, co robimy, bo kręcenie takiej rolki na wysokości no naprawdę może skończyć się tragicznie. To jest bardzo duża wysokość, dzieci wchodziły bez żadnych zabezpieczeń. No jednak e, nie kierujmy się tym internetem, tą modą, e, tylko trzeba trochę zdroworozsądkowego myślenia em, i trzeba rozmawiać z dziećmi.